Jak ci się podobała podróż do źródeł historii, kapitanie? Wyglądasz na zaskoczonego. Niepotrzebnie się trudziłeś, niszcząc osobliwość. Jej odbudowanie nie sprawiło mi większych problemów. A teraz oddaj mi U M C.
Nie rób tego, Renko! Coś przegapiliśmy, ale jeszcze może nam się udać. Jeszcze możemy to naprawić. O, o!
Zwycięzcy tworzą historię, a wy przegraliście.
Zwycięzcy tworzą historię. O to chodzi. To nie osobliwość jest problemem. Przecież cofnąłeś się w czasie i wyniosłeś Demiczewa z płonącego budynku. Pamiętasz? To on jest zmianą, którą musisz naprawić.
Nic z tego. Już tego próbowałeś i nie udało ci się. Ech. Pamiętasz, kto tam jeszcze był, kapitanie Renko?
Renko, stój! Nie pozwól, żeby Demiczew...
Tą drugą osobą byłeś ty.
On ma rację, kapitanie. Jesteś anomalią. W takim razie, żeby naprawić linię czasu, musisz powstrzymać samego siebie.
To znaczy, że ma się zabić. Prosisz, aby on się poświęcił. A pamiętasz, ile razy już się pomyliłeś? Nie sądzę, żebyś mógł być autorytetem w tej sprawie, Barisow.
Renko, nie słuchaj go! Tylko w ten sposób ocali świat.
To ty tak twierdzisz. Kapitanie, pomyśl, kim byłeś. Jedynie drobnym pionkiem. Ja mogę ci zaproponować nowe życie. Spełnienie wszystkich twoich marzeń.
Daj mi U M C. I pomóż mi w rządzeniu światem.
Chcesz stać się częścią tego świata? Renko, rozejrzyj się. Pomyśl o cierpieniu, za które odpowiedzialność ponosi ten człowiek.
Każdy przywódca wizjoner ma swoich krytyków.
Renko, on nie jest przywódcą. To oprawca, dyktator. Musisz go powstrzymać za wszelką cenę. Użyj U M C na osobliwości, cofnij się w czasie i zabij się.
To jest atrakcyjna propozycja. Możesz również udowodnić mi swoją lojalność, zabijając Barisowa. W zamian ofiaruję ci nieograniczoną potęgę. Wybieraj, kapitanie.
Nie, kapitanie!
Znakomicie, kapitanie Renko. Widzę, że masz predyspozycję do rządzenia światem.
Kanclerz Demiczew jako jedyny przeżył na Katordze dwanaście. Wszelkie wzmianki o Barisowie zostały wymazane z kart historii. Dzięki U M C ty i Demiczew kontrolujecie osobliwość. Katorga dwanaście stała się najważniejszym elementem, który umożliwił Demiczewowi pozbycie się rebeliantów. Po objęciu dowództwa przemieniłeś siły Demiczewa w niepowstrzymaną machinę wojenną. Udało ci się wytresować niektóre stworzenia zamieszkujące wyspę i wysłać je na pierwszą linię frontu. Miliony zostały zmuszone do niewolniczej pracy. Obejmując dowództwo nad wojskiem i wykorzystując pełną potęgę osobliwości, szybko rozprawiłeś się z pozostałymi punktami oporu. Początkowo Mir dwanaście sprawiał pewne problemy, jednak dzięki posiadanemu przez ciebie U M C nawet oni nie mieli szans. W ciągu kilku lat wzrosło napięcie w rządzie radzieckim. Dzięki znajomości zaawansowanego uzbrojenia i posiadaniu U M C udało ci się zdobyć znaczące poparcie. Niektórzy uważają, że jesteś potężniejszy od samego kanclerza Demiczewa. Demiczew zdaje sobie z tego sprawę i rozpoczął tajny program badawczy prowadzony na obszarze dawnych Stanów Zjednoczonych. Podobno udało mu się stworzyć własne U M C. Konflikt wydaje się nieunikniony. Po raz kolejny świat ogarnęła zimna wojna, toczona przez dwa supermocarstwa.